Rady Gminy Kłoczew. Witam pana wójta, zastępcę pana wójta, panią sekretarz, panią skarbnik, panie i panów radnych i panie z obsługi. Proszę o potwierdzenie obecności na dzisiejszej sesji. Na sali obrad znajduje się trzynastu radnych, w związku z tym uchwały dzisiaj podjęte mają charakter prawomocny. Otrzymaliście Państwo porządek posiedzenia. Czy są uwagi do tego porządku posiedzenia? Nie widzę. Przechodzimy do rozpatrzenia projektów uchwał. Pierwsza w sprawie udzielenia pomocy finansowej gminie Ryki w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku na realizację zadania polegającego na organizacji lokalnego transportu zbiorowego na obszarze gminy Kłoczew. Prosiłbym o przedstawienie.
Projekt uchwały dotyczy przekazania dla gminy Ryki kwoty stu siedemdziesięciu tysięcy pięciuset złotych w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim tytułem dotacji celowej na pokrycie kosztów transportu zbiorowego. Koszty te przekazywane są w ratach miesięcznych według porozumienia, które gmina Ryki zawrze z gminą Kłoczew. W związku z tym, że dane zadanie wychodzi poza rok budżetowy, konieczna jest uchwała Rady i zmiany w O P F-ie. Uchwała Rady dotyczy pomocy finansowej, ponieważ dotacja celowa dla innej jednostki samorządu terytorialnego jest właśnie pomocą finansową. Stąd niniejszy projekt uchwały.
Czy są pytania do projektu tej uchwały?
Panie Przewodniczący, zanim podejmiecie Państwo tą uchwałę, ja może zapoznam Wysoką Radę z kosztami.
Proszę. Proszę.
Poproszę o prezentację. Otóż, proszę Państwa, transport publiczny na terenie gminy Kłoczew związany głównie z dowozem uczniów do szkół podstawowych i uczniów do szkół ponadpodstawowych realizowany jest na pięciu liniach regularnych przez P K S spółkę z o o Ryki oraz na piętnastu liniach regularnych, jeśli chodzi o transport do, głównie do Ryk. Otóż Łącznie, jak widzimy, bardzo wzrastają koszty transportu publicznego realizowanego przez tą spółkę ze stu dziewięciu tysięcy trzystu dziewięćdziesięciu dwóch złotych planowanych w dwa tysiące dwudziestym drugim roku aż do stu siedemdziesięciu tysięcy czterystu dziewięćdziesięciu sześciu złotych i pięćdziesięciu pięciu groszy w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Miasto Ryki podniosło wartość udziału gminy za jeden wozokilometr ze, z kwoty złoty dwanaście do kwoty dwóch złotych. Należy zauważyć, że w kwocie tych stu czterdziestu dwóch tysięcy dziewięciuset siedemdziesięciu pięciu złotych zgodnie z zawartym i wynegocjowanym porozumieniem partycypuje powiat rycki w wysokości pięćdziesięciu procent, to jest jednego złotego do wozokilometra. Niemniej jednak my musimy zaplanować w budżecie całość kosztów związanych z transportem zbiorowym, to jest kwotę stu siedemdziesięciu tysięcy złotych i zgodnie z porozumieniem powiat rycki zwróci nam koszty w wysokości siedemdziesięciu złotych, a więc do regularnych linii realizowanych przez P K S Ryki dopłacimy sto siedemdziesiąt tysięcy złotych. Przypomnę, że są to głównie kursy, przed, kursy realizowane do Ryk z poszczególnych miejscowości naszej gminy i do tych miejscowości. Poproszę o kolejny slajd. Jeśli chodzi o transport publiczny, zbiorowy, realizowany w kierunku powiatu garwolińskiego w województwie mazowieckim, to jest do Żelechowa i dalej do Garwolina. Gmina posiada umowę na świadczenie usług w zakresie publicznego transportu bezpośrednio z wykonawcą, to jest firmą J W Wołoszka, usługi transportowe z Miastkowa Kościelnego. Tutaj średnia dopłata do wozokilometra w tym przypadku wynosi odpowiednio trzydzieści osiem groszy w roku dwa tysiące dwudziestym drugim i planowane czterdzieści trzy grosze w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Warto zwrócić uwagę, że liczba wozokilometrów, pomimo że jest znacząco wyższa, bo w przypadku kursów realizowanych na liniach w kierunku Ryk to jest siedemdziesiąt parę tysięcy kilometrów, wozokilometrów, tutaj mamy dziewięćdziesiąt trzy, to kwota deficytu pokrywanego przez gminę wynosi zaledwie czterdzieści tysięcy w porównaniu do stu tysięcy dla P K S-u Ryki. Także tutaj widzimy tą różnicę, niemniej jednak no, P K S Ryki jest jedyną spółką, która obsługuje kursy w kierunku, linie regularne w kierunku Ryk. Jest też właścicielem dworca autobusowego, zajezdni, a więc stąd te znaczące koszty. Natomiast zwróćmy uwagę, ileż państwo polskie pokrywa kosztów, jeśli chodzi o deficytowe linie autobusowe. W przypadku Żelechowa to jest z trzystu dwudziestu tysięcy czterdzieści gmina, pozostały deficyt pokrywa budżet państwa w ramach ustawy o zbiorowym transporcie publicznym. Chciałem Państwu zwrócić uwagę na te różnice w kosztach jednego wozokilometra, które pokrywa gmina. Tutaj pokrywamy czterdzieści trzy grosze w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. W przypadku transportu realizowanego przez P K S Ryki pokrywamy złotówkę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy są pytania? Nie widzę. Głosujemy uchwałę w sprawie udzielenia pomocy finansowej gminie Ryki w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku na realizację zadania polegającego na organizacji lokalnego transportu zbiorowego na obszarze gminy Kłoczew. Za podjęciem uchwały oddano trzynaście głosów, zero wstrzymujących się i przeciw też zero głosów. Uchwała została przyjęta. Uchwała w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Kłoczew na lata dwa tysiące dwudziesty drugi do dwa tysiące dwudziestego szóstego.
Zmiana uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej dotyczy załącznika numer jeden, gdzie dostosowuje się kwoty w kolumnach roku dwa tysiące dwudziestego drugiego do kwot wynikających z budżetu poplanowanych w dniu dzisiejszym zmianach budżetu. I tak zwiększa się dochody bieżące i wydatki bieżące o kwotę dziewięćset osiem tysięcy sto czterdzieści trzy złote siedemdziesiąt dwa grosze. Po tych zmianach plan dochodów będzie wynosił sześćdziesiąt jeden milionów czterysta cztery tysiące dziewięćset osiemdziesiąt siedem złotych dziewięćdziesiąt jeden groszy, natomiast plan wydatków siedemdziesiąt dwa miliony pięćset pięćdziesiąt siedem tysięcy dwieście dwadzieścia dwa złote i dziewięćdziesiąt jeden groszy.
Zarówno dochody majątkowe, jak i wydatki inwestycyjne nie ulegają zmianie, w związku z tym, że nie ma żadnych zmian budżetu w tym zakresie. W kolumnie roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego ulega zmianie kwota dochodów bieżących i wydatków bieżących. Zwiększa się te pozycje o kwotę jednego miliona złotych. To są środki, które zamierzamy uzyskać od mieszkańców na zakup węgla w cenach preferencyjnych i na sprzedaż tego węgla tym mieszkańcom. W załączniku numer dwa do uchwały wprowadza się dwa nowe zadania, dwa nowe przedsięwzięcia, jeżeli chodzi o wydatki bieżące. Pierwsze zadanie polega na sprzedaży węgla na preferencyjnych warunkach mieszkańcom gminy Kłoczew w ramach zaspokajania zbiorowych potrzeb mieszkańców i na ten cel planuje się kwotę ogółem dwa miliony sześćset tysięcy, w tym na rok dwa tysiące dwudziesty drugi milion sześćset tysięcy i na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci jeden milion złotych. Kolejne zadanie to organizacja lokalnego transportu zbiorowego na terenie gminy Kłoczew. Jest to konsekwencja uchwały, którą Państwo przed chwilą podjęli. W związku z tym, że są zabezpieczone środki już na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, więc na czas wychodzący poza rok budżetowy, zachodzi konieczność zabezpieczenia tych środków w W P F-ie. I tak na ten cel przeznacza się kwotę dziewięćset sześćdziesiąt pięć tysięcy pięćset czterdzieści dwa złote, w tym na rok dwa tysiące dwudziesty drugi według planu tego roku czterysta siedemdziesiąt cztery tysiące czterysta trzydzieści osiem złotych i plan na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci czterysta dziewięćdziesiąt jeden tysięcy sto cztery złote. Tutaj są środki zarówno do P K S Ryki, jak i do tego drugiego przewoźnika. Całość zadania. Pozostałe pozycje W P F-u pozostają bez zmian. Dziękuję.
Dziękuję. Czy są pytania? Nie widzę. Głosujemy uchwałę w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Kłoczew na lata dwa tysiące dwudziesty drugi do dwa tysiące dwudziestego szóstego. Za przyjęciem uchwały oddano trzynaście głosów, przeciw zero, wstrzymało się zero. Uchwała została przyjęta. Uchwała w sprawie zmian w budżecie gminy Kłoczew na rok dwa tysiące dwudziesty drugi.
Zmiany uchwały budżetowej obejmują przede wszystkim wprowadzenie do budżetu dotacji i środków otrzymanych z budżetu państwa, w tym również środków z Funduszu Pomocy i ze środków covidowych. Natomiast w związku z tym, że dzisiaj mieliśmy sesję, pozwoliłam sobie je wprowadzić do projektu uchwały, chociaż takie upoważnienie do takich zmian ma również pan wójt. Może jednak po kolei według klasyfikacji budżetowej. W dziale Gospodarka mieszkaniowa po stronie wydatkowej zwiększa się wydatki o kwotę dziesięć tysięcy złotych z przeznaczeniem na pokrycie kosztów opłat sądowych rozgraniczeń nieruchomości wykonywanych z urzędu. Przede wszystkim dotyczy ta pozycja rozgraniczeń miejscowości Kokoszka i w miejscowości Padaw i Życzewa. W dziale Administracja Publiczna zwiększa się zarówno plan dochodów, jak i plan wydatków o kwotę dziesięć tysięcy czterysta czterdzieści siedem złotych siedemdziesiąt dwa groszy w ramach zadań zleconych z tytułu dotacji otrzymanej z budżetu państwa na pokrycie kosztów y, wydatków związanych z wykonywaniem prac w zakresie spraw obywatelskich. To przede wszystkim sprawy U S C. W zakresie zadań własnych zwiększa się wydatki Urzędu Gminy o kwotę osiem tysięcy złotych z przeznaczeniem na pokrycie kosztów szkoleń pracowników, w tym również szkoleń B H P, a takie szkolenie odbyło się w dniu wczorajszym, oraz składek do P F R O N u. Te zwiększenia są z kolei podyktowane takim wykonaniem bieżącym do połowy listopada. W dziale Bezpieczeństwo Publiczne i Ochrona Przeciwpożarowa wprowadzamy środki w formie refundacji z powiatu ryckiego, które otrzymaliśmy w kwocie pięć tysięcy trzysta czterdzieści złotych na pokrycie kosztów zakwaterowania i wyżywienia osób z Ukrainy. Zmianę wprowadza się do budżetu na podstawie kolejnego aneksu podpisanego do porozumienia na realizację tego zadania. Może przypomnę tylko Państwu, że w tej chwili już od ponad miesiąca osób z Ukrainy w naszych budynkach jest jeden, jeden mieszkaniec. I ta osoba zamieszkuje nasz budynek socjalny w Starym Zadybiu. W dziale różne rozliczenia zwiększa się plan dochodów otrzymanych z Ministerstwa Finansów z Funduszu Pomocy o kwotę osiem tysięcy czterysta dwa złote. To są środki na pokrycie kosztów nauczania dzieci z Ukrainy. Tą z kolei zmianę wprowadzamy do budżetu na podstawie informacji opublikowanej na B I P Ministerstwa Finansów. Kolejne zmiany dotyczą oświaty i wychowania, gdzie oprócz właśnie zwiększenia wydatków o te osiem tysięcy czterysta dwa złote, czyli tych wydatków związanych z nauczaniem dzieci z Ukrainy, dokonuje się zmniejszenia planu dochodów o pięćdziesiąt tysięcy złotych oraz zwiększenia o piętnaście tysięcy. Tutaj te zmiany z kolei są podyktowane taką analizą wykonania budżetu, przede wszystkim z tytułu opłat za wyżywienie. W związku z tym, że plan nie będzie w stu procentach wykonany w tym roku, jest, jest to taką wskazówką do tego, żeby zmniejszyć zarówno plan dochodów, jak i plan wydatków na ten cel. Oprócz tego jeszcze dokonuje się przeniesień wydatków oświatowych, przede wszystkim na zabezpieczenie środków na pokrycie wynagrodzeń nauczycieli. W związku z przeniesieniem często nauczycieli z jednego rozdziału do drugiego, nauczyciele wykonują różne zadania w różnych rozdziałach klasyfikacji budżetowej.
W dziale Pomoc Społeczna wprowadzamy środki na dożywianie dzieci z Ukrainy w wysokości dwieście trzydzieści dwa złote. Są to środki z Funduszu Pomocy oraz zmniejszamy zadania zlecone o kwotę sto sześćdziesiąt dwa tysiące pięćset dwadzieścia trzy złote z zadania związanego z wypłatą dodatków osłonowych. Te zmiany są dokonane na podstawie decyzji otrzymanych z województwa lubelskiego, z Lubelskiego Urzędu Wojewódzkiego. W dziale pozostałe zadania w zakresie polityki społecznej zmniejszamy plan dochodów i wydatków zadań zleconych o kwotę pięćset dwadzieścia cztery tysiące siedemset trzydzieści dziewięć złotych. To są środki z Funduszu Przeciwdziałania COVID dziewiętnaście otrzymane na wypłatę dodatków węglowych. Otrzymaliśmy taką wielką pulę środków, ponad pięć milionów na początku według tego zapotrzebowania pierwszego. W tej chwili na koncie naszym pozostały te środki tylko i wyłącznie do wypłaty wniosków, które mamy niewypłacone. Wszystkie pozostałe środki są zwrócone do Lubelskiego Urzędu Wojewódzkiego, zgodnie zresztą z decyzją wojewody. Zmniejszamy plan dochodów i wydatków na świadczenia z artykułu trzynastego ustawy o pomocy obywatelom Ukrainy o dwanaście tysięcy złotych, również na podstawie decyzji. W tym dziale wprowadzamy środki w ramach zadań własnych na nowe zadanie, o którym wspominałam przy omawianiu W P F u, a mianowicie na zadanie związane ze sprzedażą węgla dla mieszkańców gminy Kłoczew w cenach preferencyjnych. Założyliśmy, że w roku bieżącym zakupimy osiemset ton węgla. osiemset ton razy dwa tysiące daje nam to kwotę milion sześćset tysięcy złotych i taką kwotę wprowadzamy po stronie dochodów i po stronie wydatków. Po stronie dochodów jako wpłaty od mieszkańców, natomiast po stronie wydatkowej na paragrafy zakupu po tysiąc pięćset złotych za tonę i pięćset złotych na pozostałe koszty, głównie koszty usług pozostałych. W dziale rodzina w ramach zadań zleconych zwiększa się o kwotę sześć tysięcy złotych plan dochodów i plan wydatków na opłacenie składek zdrowotnych od osób pobierających niektóre świadczenia rodzinne oraz zasiłek dla opiekuna <clears throat> na podstawie ustawy o świadczeniach opieki zdrowotnej. Ponadto jeszcze przenosi się w ramach świadczeń rodzinnych kwotę dwadzieścia dwa tysiące pomiędzy paragrafami, zabezpieczając środki na ubezpieczenia społeczne. I ostatnia zmiana dotyczy działu gospodarka komunalna i ochrona środowiska. Tutaj zmniejszamy plan wydatków własnych o kwotę osiemnaście tysięcy złotych ze środków zaplanowanych na usuwanie i utylizację azbestu. To zadanie w roku bieżącym w związku z nieotrzymaniem dofinansowania nie było wykonywane, w związku z tym środki na wkład własny nam pozostają niewykorzystane, mogliśmy ich zagospodarować na inne cele. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę, panie wójcie.
Panie Przewodniczący, zanim Państwo wyrazicie Swoją wolę co do proponowanych zmian w budżecie. Chciałem dodać, że oczywiście nie otrzymaliśmy dofinansowania, bo nie było takich możliwości formalnych. Otóż nie było w bieżącym roku środków przeznaczonych na usuwanie i utylizację azbestu. W związku z tym nie mogliśmy aplikować i ten nasz zakładany udział własny został, pozostał niewykorzystany. Chciałem jeszcze przedstawić Państwu, bo głównym powodem naszego spotkania dzisiaj jest właśnie spełnienie wszystkich formalno-prawnych warunków do tego, abyśmy, abym mógł w imieniu gminy zawrzeć umowę z Polską Grupą Górniczą na dostawy węgla kamiennego. Chcę z satysfakcją podkreślić, że tak jak pan wojewoda zapowiadał, a jest to wynik też jego osobistych zabiegów i działań, województwo lubelskie będzie otrzymywać węgiel, przynajmniej w tej pierwszej turze, węgiel z kopalń polskich. I otóż e, jeśli e, przyjmiecie Państwo te zmiany w budżecie, jeszcze dzisiaj zostanie przesłana, podpisana umowa do Polskiej Grupy Górniczej i będziemy już czekali tylko i wyłącznie na dostawy tegoż węgla. Ja chciałem przedstawić Państwu prezentację, jak wygląda cały przebieg. Otóż do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku mieszkańcy naszej gminy zadeklarowali chęć zakupu dziewięciuset dziewięćdziesięciu ośmiu ton węgla grubego i trzydzieści osiem i pół tony ekogroszku, zaś po pierwszego stycznia pięćset trzydzieści osiem ton węgla grubego i dwadzieścia siedem ton ekogroszku. Łącznie do trzydziestego pierwszego grudnia według deklaracji mieszkańcy zgłosili chęć zakupu ponad tysiąca ton węgla grubego i po pierwszego stycznia węgla kamiennego różnego asortymentu, to jest grubego i ekogroszku, zaś po pierwszego stycznia pięciuset sześćdziesięciu pięciu ton. Łącznie zebraliśmy deklarację na zakup tysiąca sześciuset dwóch ton węgla. Poproszę następny slajd. Jeśli chodzi o liczbę gospodarstw, to łącznie na blisko tysiąc osiemset gospodarstw, osiemset dwadzieścia trzy gospodarstwa zadeklarowały chęć zakupu węgla dystrybuowanego przez gminę, w tym siedemset dziewięćdziesiąt jeden gospodarstwa zadeklarowały zakup węgla grubego, trzydzieści dwa gospodarstwa chcą zakupić ekogroszek.
Jeśli chodzi o sam węgiel gruby, to jest kostkę i orzech, bo, bo orzech jest kwalifikowany jako węgiel frakcji grubszej. Do trzydziestego pierwszego grudnia to jest dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem ton, pięćset trzydzieści osiem po, po pierwszego stycznia. To wynika z przyjętych rozwiązań, prawda? I tysiąc pięćset trzydzieści sześć ton razem to frakcja węgla grubego. Jeśli chodzi o zakup ekogroszku, tego węgla, tego asortymentu na terenie naszej gminy występuje niewielkie zapotrzebowanie, łącznie sześćdziesiąt pięć ton, w tym do końca roku blisko czterdzieści ton. Poproszę kolejny slajd. Do chwili obecnej do współpracy w dystrybucji węgla w ramach programu o preferencyjnym zakupie na terenie gminy Kłoczew zgłosiły się dwa doświadczone podmioty w handlu węglem. To jest Zakład Zaopatrzenia Rolnictwa Rolnik pana Stefana Grzelaka i Gminna Spółdzielnia Samopomoc Chłopska w Kłoczewie i jeżeli mam nadzieję, że z tymi podmiotami podpiszę stosowne umowy na dystrybucję węgla kamiennego w ramach ustawy o preferencyjnym zakupie paliw stałych. Proszę Państwa, oczywiście gmina mogła się zajmować tym dystrybucją węgla sama, natomiast chcę podkreślić, że to by wymagało zaangażowania zbyt wielu pracowników, dozoru nad tym węglem przez całą dobę. No i my jako gmina nie mamy doświadczenia w sprzedaży węgla. To są podmioty, które od co najmniej dziesięcioleci zajmują się sprzedażą węgla w naszej gminie, doświadczone. I tutaj mieszkańcy naszej gminy głównie zaopatrywali się w tych dwóch, właściwie mieliśmy trzy firmy i nadal mamy, ale w tych dwóch podmiotach. Chcę podkreślić, że te podmioty nie zalegają wobec gminy z żadnymi składkami, opłatami lokalnymi, są doświadczone i, i tutaj mam nadzieję, że ta współpraca w dystrybucji węgla będzie przebiegała z tymi firmami bez zastrzeżeń. Należy pamiętać jeszcze o jednym bardzo ważnym aspekcie, że to podmioty, które płacą podatki lokalne i tutaj powinniśmy też wspierać własnych przedsiębiorców, jeżeli jest taka możliwość, a pora roku, jaka, jaka jest obecnie i nadchodzi, no, Może powodować, że nasi pracownicy będą zaangażowani do tych czynności, które wykonują co roku o tej samej porze, to jest do utrzymania dróg, ulic, odśnieżania, posypywania, zapewnienia bezpieczeństwa na drogach, a więc jeśli my ich skierujemy do dystrybucji węgla, no to tym samym kosztem utrzymania dróg i ulic. Dlatego proponujemy przyjęcie takich rozwiązań. Tak jak powiedziałem, dzisiejsza decyzja szanownych Państwa radnych pozwoli na zawarcie umowy, a więc spełnimy wszystkie warunki. Chcemy, żeby ten węgiel, stąd nasza prośba do Państwa, żeby spotkać się w trybie nadzwyczajnym, żeby ten węgiel trafiał do naszych mieszkańców jak najszybciej. Zgodnie z ofertą Polskiej Grupy Górniczej węgiel w ilości pięciuset pięćdziesięciu ton będzie pochodził z kopalni węgla kamiennego Rybnickiego Okręgu Węglowego Marcel. To jest orzech w ilości dwustu siedemdziesięciu ton. Z kopalni węgla kamiennego Sośnica, orzech w ilości dwustu szesnastu ton i z kopalni węgla kamiennego Ruch Chwałowice, to jest ekogroszek sprzedawany pod nazwą handlową Pieklosz, pięćdziesiąt cztery tony. W ocenie tych dwóch podmiotów, o których mówiłem, to dobry jakościowo węgiel kamienny. Mnie cieszy osobiście fakt, że został on, nasz wniosek został potraktowany tak, jak występowaliśmy, ponieważ niektóre gminy dostały węgiel mniejszego, drobniejszego sortymentu, na przykład orzech dwa to jest sortyment pięć do dwudziestu pięciu milimetrów. Natomiast ten orzech, który my otrzymamy, będzie to taki węgiel kwalifikowany jako węgiel gruby. Zgodnie z przyjętymi założeniami punkty dystrybucji, punkty, z których będziemy odbierać węgiel, to kwalifikowani dostawcy węgla w Polskiej Grupie Górniczej i ten punkt mieści się dla naszej gminy najbliżej w Dęblinie. To jest przedsiębiorstwo handlowo-usługowe Tadeusz Szymajda. Chcę podkreślić, że takich punktów jest w ogóle niewiele na terenie województwa naszego i województwa mazowieckiego, także tutaj no, mamy to szczęście, że będziemy mieli węgiel z polskich kopalń, a nie tak jak już w województwie mazowieckim węgiel importowany. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy są pytania? Nie widzę. Głosujemy uchwałę w sprawie zmian w budżecie gminy Kłoczew na rok dwa tysiące dwudziesty drugi.
Za przyjęciem uchwały oddano trzynaście głosów, przeciw zero, wstrzymało się zero. Uchwała została przyjęta. Czy są pytania dodatkowe jakieś? Nie widzę. Dziękuję Państwu za przybycie na dzisiejszą nadzwyczajną sesję. Życzę Państwu miłego popołudnia. Zamykam obrady sesji nadzwyczajnej.